Mateusz Borek, jesteśmy na Gromdzie 6, dzień dobry. Można powiedzieć, mocno z problemami chyba pan dotarł tutaj.
No, problemów więcej było psychicznych dzisiaj niż logistycznych, bo w sumie wstaliśmy wcześniej, 6 rano, czy 5 nawet w Moskwie.
W Moskwie, tak?
Tak, no, kto zna Moskwę i zna korki moskiewskie rano, to zdaje sobie sprawę, że często na to lotnisko Szeremietiewo to trzeba jechać 2 czy 3 godziny rano, żeby zdążyć na samolot. Do tego jednak te procedury u Rosjan przy samym przejściu przez kolejne bramki, przez kontrolę paszportową są zdecydowanie dłuższe niż w wielu innych krajach, zwłaszcza tej Europy Południowej czy Zachodniej. No natomiast potem wydawało mi się, że będzie taki spokojniejszy czas, że się prześpię i przyjdę na to ważenie, ale gdzieś tam no, gruchnęła wieść, że nam zamknęli kanał sportowy, że
Co YouTube wywinął?
nie wiem, czy YouTube, no YouTube sam tak nie myśli, żeby coś wywinąć. YouTube musi otrzymać jakiś sygnał z zewnątrz, że coś się nie zgadza. Natomiast gdzieś ta, powiedziałbym, ogólnikowość komunikatów przekazywanych przez YouTube no, powoduje, że człowiek się najczęściej może tylko domyślać i spekulować, coś się wydarzyło albo coś się komuś nie spodobało, bo oczywiście jest pewien regulamin YouTube'a, którego się trzeba trzymać. Są opiekunowie w danych krajach, z którymi jak się jest coraz większym graczem, to czasami się można skontaktować i też się od nich dostaje bardzo często takie ogólne tylko wytyczne, bo nikt się z tobą nie chce przyjaźnić, bo tak naprawdę jesteś taką, mamy kruszynę, a ty jesteś taką kruszynką, takim okruchem, takim pyłkiem w tym wielkim biznesie YouTube'a czy Google'a. No, wydaje mi się, że dzisiaj pewna grupa społeczna mogła być poddenerwowana taką dosyć śmiałą rozmową w magazynie Oktagon na temat walki w MMA kogoś, kto zmienia płeć, bo taki dzisiaj sobie Maciek Turski tam wymyślił temat, zaprosił człowieka, który zajmuje się terapiami hormonalnymi. Panowie, no myślę, że ja akurat ten magazyn oglądałem, rozmawiali sobie bardzo tak metodycznie, analitycznie o pewnych historiach, co za, co przeciw. Dużo mówili o tym, że nie wiem, no zmienia ktoś płeć, ale jednak nie zmienia kośćca. Wciąż ktoś, kto staje się kobietą, a był facetem, ma testosteron inny. Mentalnie jest inaczej mężczyzna skonstruowany, jakby od pokoleń, od wieków przygotowywany o to, żeby rozpalać ognisko i walczyć o zwierzynę. Kobieta jest bardziej tym siewcą, kimś, kto się tym zajmuje na co dzień, hoduje, wychowuje. No i sobie tak fajnie rozmawiali na wiele różnych tematów, zupełnie spokojnie, bez obrażania nikogoś, no ale czasami YouTube po prostu dostaje jakiś sygnał, kiedy w jednym czasie jakaś zorganizowana grupa zgłasza w jednej sekundzie czy w jednej minucie roszczenia dotyczące teoretycznie złamania zakazu. Także no na szczęście dzisiaj to
Dla YouTube'a to jest temat tabu?
Ja nie wiem, bo tak jak mówię, my tak troszeczkę jesteśmy wszyscy funkcjonujący na YouTubie, jesteśmy tak trzymani trochę w akwarium. To znaczy nie mamy dojścia do tej centrali. Nie da się z nimi porozmawiać, wymienić normalnej korespondencji na zasadzie takiej, żebyśmy się wymienili argumentami, żebyśmy mogli konstruktywnie porozmawiać, żeby uszczegółowić nasze oczekiwania jednej, drugiej strony, żeby zapytać.
Ale chyba przy tej skali to nie wydaje mi się, żeby było to w ogóle możliwe.
Nie, nie, nie jest możliwe. To jest w zasadzie, moim zdaniem, algorytm w danym momencie zlicza po prostu zgłoszenia dotyczące naruszenia regulaminu i z automatu, z klucza blokuje. Jeśli miałeś na przykład jakąś karę wcześniej nałożoną na zasadzie zawieszenia, no to za chwilę usuwa ci kanał. Także to się pewnie też nie za często zdarza, żeby kanał usunięty po kilku godzinach już był przywrócony. No ale tutaj prawdopodobnie zadziałała trochę nasza społeczność, która pewnie napisała trochę petycji, informacji i być może ktoś się zorientował. No nie wiem, no fajnie, że się tak ludzie skrzyknęli i dzisiaj gdzieś tam nam też pomogli, bo ludzie bardzo często nawet nas zachęcają do tego, żeby błyskawicznie gdzieś tam się przenieść na swoją platformę, żeby pobierać jakieś opłaty. My dopóki potrafimy gdzieś w tym naszym projekcie, powiedziałbym, radzić sobie budżetowo, że jesteśmy samowystarczalni, że nie musimy dzisiaj prosić o pieniądze kibiców, naszych odbiorców, to nie chcemy tego robić. No bo pewnie nawet gdybyśmy powiedzieli, nie wiem, zapłaćcie 2 zł za kanał sportowy, no to są gigantyczne koszty.
Kilka godzin to są jakieś koszty też, prawda?
My w tej chwili mamy kilkunastu pracowników na stałe, bo to jest jednak cały staff. To
No i niepewność o ich los, tak?
i niepewność o ich los. Ja dzisiaj w zasadzie taka moja pierwsza myśl nie była dotycząca nas, akcjonariuszy, właścicieli, tylko bardziej myślałem o tych ludziach, którzy, nie wiem, skądś odeszli, żeby przyjść do nas i człowiek od razu zaczyna szybko myśleć i już planuje kolejne kroki, jak to wszystko uporządkować, na co to zamienić, no bo też sobie zdaję sprawę, że ludzie mają przecież swoje rodziny i ich pierwsza myśl dzisiaj przy takim zamknięciu kanału, nie mówię, że była, ale mogła być taka, jejku, co dalej, prawda? Także no my nie chcieliśmy pobierać żadnych opłat od naszych kibiców, od ludzi, którzy są z nami, którzy oglądają nasze programy, bo potrafimy gdzieś tam sobie ten budżet zbudować, mamy swoich partnerów biznesowych, potrafimy robić, wydaje mi się, że w miarę fajne wyświetlenia, jak biorąc pod uwagę polski rynek YouTube'owy i chcielibyśmy się na razie tego trzymać. Natomiast to też na pewno dzisiaj dla nas jest taka lekcja i ktoś nas tak Lekko powiedziałbym tutaj,
Do pionu ustawił.
no może nawet nie do pionu, no ale tak zaliczyłem chwilowe deski. <laughs> Wstałem i się zastanawiam cały czas głośno, no co zrobić, żeby taka sytuacja się nie powtórzyła, żeby jednak no, coś, co jest pasją i co było fajnym pomysłem, troszkę się stało biznesem i teraz, żeby jednak tego nie uzależniać jakby w całości od tego, że w danym momencie ktoś sobie coś wymyśli, kilka czy kilkaset osób w tym samym czasie coś zgłosi i nagle ten twój biznes przestaje funkcjonować. No, wolałbym jednak mieć większy wpływ na los swój, swojej rodziny i wspólnego naszego biznesu.
I pracowników. Właśnie, no, pojedynki kobieta kontra mężczyzna już na świecie nie są niczym dziwnym, bo chociażby Nong Rose, Nong Ton, o ile dobrze pamiętam nazwiska zawodniczek, które przeszły. Jest zresztą Beautiful Boxer, słynny film, który właśnie o Nong Rose opowiada i o tym, jak... O Nong Rose chyba, czy o Nong Tom, nie pamiętam, zawsze je mylę, ale w każdym razie jedna z nich walczyła we Francji 2 lata temu. Też ta walka odbyła się szerokim echem. W Polsce chyba jeszcze nikt nie zaryzykował takiego pojedynku, a przynajmniej na takim poziomie, bo to są zawodniczki i zawodnicy, którzy mają po chyba 150-160 walk.
No pewnie gdyby doszło do walki kobiety z mężczyzną i mówimy o kobiecie wybitnej sportowo i o mężczyźnie, który jest kilka poziomów niżej, to kobieta ma szansę wygrać. Natomiast no też zobaczmy, że praktycznie się nie zdarza, żeby kobieta zmieniła płeć, prawda, i walczyła za chwilę z mężczyzną jako mężczyzna. Tylko jeśli to się dzieje, to się dzieje w drugą stronę, bo wiadomo, że przychodzi facet, zmienia płeć, ale zostaje mu szereg tych wszystkich atutów, które ma facet i no właśnie, i jest wtedy od razu gdzieś przewaga fizyczna na kilku polach.
Czasami doświadczenie.
Także to są tematy bardzo w ogóle, wydaje mi się, złożone i bardzo delikatne i ja zawsze byłem człowiekiem tolerancyjnym, mimo że wierzącym, to tolerancyjnym i z takiego bardzo mocno liberalnego domu. Natomiast czy mi się to podoba, że ktoś walczył najpierw jako mężczyzna, a potem zmienia płeć i walczy z kobietami? Chyba nie, no bo tak jak mówię, no, nie zmienimy komuś błyskawicznie kości, nie zmienimy struktury mięśni, nie zmienimy głowy, jakby tego przygotowania od pokoleń mentalnego, za co jest odpowiedzialny mężczyzna, za co kobieta, w tych takich, powiedziałbym, najprostszych wartościach, najprostszych relacjach damsko-męskich. Także nie wnikam w niczyje prywatne życie, ale jednak chyba bym takich walk wolał nie oglądać. Jak się będą toczyć, to niech się toczą, ale chyba jestem tym dosyć średnio zainteresowany.
Odbiliśmy troszeczkę od tematu Gromdy, a ja się bałem, w ogóle jak przeczytałem tą informację, kanał zawieszony, no to pomyślałem sobie, Rosjanie na pewno jakiś atak hakerski przeprowadzili za zwycięstwo, za to, że Legia awansowała, tak? I że są wkurzeni na nas, może o to chodziło, tak?
Nie, wszystko myślę, że się odbyło tutaj nad Wisłą i Odrą sportową.
Sportowo.
Ktoś tutaj chyba Właśnie dziś, myślę, że się dzisiejszy oktagon nie wszystkim podobał, te treści.
Kto jutro wygra turniej?
Im więcej o tej walce myślę, tym mniej wiem.
Żółtaszek jest takim faworytem, doświadczenie, gabaryty.
A o turnieju mówimy.
O turnieju, nie mówię o Super Fightach.
Mhm. Jeśli chodzi o turniej, to myślę, że nawet jeśli Maximus mówi, że nie ma presji, to coś tam musi mieć z tyłu głowy. To tego nie da się uciec. On wie, w jakich okolicznościach przegrał walkę z Kubiszynem i też moim zdaniem ma świadomość, że liczą na niego kibice, że widzi, jakie są kursy bukmacherskie, widzi, jak wyglądają rywale, co zrobili rywale, skąd pochodzą rywale. Wydaje mi się, że każde inne rozstrzygnięcie niż zwycięstwo Maximusa. I tutaj mówię w normalnych okolicznościach, czyli nie zakładam, nie wiem, złamania nogi przy wejściu do ringu, czy jakiejś potwornie paskudnej kontuzji prowadząc walkę do jednej bramki. No to byłoby to dla mnie jednak sensacyjne rozstrzygnięcie, gdyby tego Maximus nie wygrał.
Taki pojedynek Kamil Altemini kontra King Kong, Grzesiuk. Grzesiuk nazwisko też zobowiązuje, pan jest znawcą literatury, pasjonuje się pan literaturą. Nazwisko powiedziałem mu, że zobowiązuje, okazuje się, że to rodzina. Gdzieś daleka rodzina, też ciekawa historia, w ogóle takie porównanie, no naprawdę tutaj gabaryty to są olbrzymie, tak? No bo tu mamy jeszcze oczywiście Bartka Bielasa w starciu z Gołtem i myślę, że Łukasz Parobiec tutaj gdzieś też ma jakiś szatański plan na to, żeby zrealizować to, czego wcześniej nie zrealizował, ale jak zniwelować te kilogramy Altaminiego?
No jeśli chodzi o Gołta i Kruszynę, to myślę, że kontraktujesz taką walkę, kontraktujesz taki rewanż i wiesz, że to pewniak.
Że to pewniak.
Wiesz, co zakontraktowałeś. I nie spodziewam się, żeby ta walka miała zawieść. Nie wiem, kto wygra, nie wiem, kto przegra, ale myślę, że to będzie po prostu dobra walka z dobrą zabawą i z serduchem oddanym przez obu chłopaków. Natomiast jeśli chodzi o King Konga i Kosę, no to jest naprawdę duża dysproporcja wagowa, wzrostowa.
A Kamil wydaje się taki, jakby coś miał w zanadrzu, tak przynajmniej spojrzałem w oczy i on powiedział, że kariera gdzieś tam bokserska kiedyś zostawiona, ale wrócił i nie wygląda na to, żeby się bał.
Słuchaj, bardzo często jednak jest tak, że ci ludzie duzi, no, trzymają szczękę dosyć wysoko i trafieni w tę szczękę padają. Uderzeni nawet przez tych zdecydowanie mniejszych. Także wydaje mi się, że cała presja na King Kongu. Bo jeśli on to przegra, no to nikt nie będzie tutaj roztrząsał przeszłości pięściarskiej Kosy, nie będzie się zastanawiał, jak on to zrobił, tylko to będzie takie poczucie klęski wielkiego chłopa, ważącego kilkadziesiąt kilogramów więcej z malutkim. Tak? Dawid Goliat. Także wydaje mi się, że Kosa może do tego pojedynku wyjść spokojny, rozluźniony, zaryzykować, spróbować, jak ma jakiś pomysł w głowie, a King Kong musi. King Kong musi.
Zadyma musi, czy Wasyl musi? Jak to wygląda w finale? Już na koniec ostatnie pytanie.
Obaj muszą dać dobrą walkę. Natomiast tak jak zacząłem tę rozmowę naszą, im więcej o tej walce myślę, im ją szczegółowiej analizuję, to mniej o niej wiem, bo to się może skończyć jednym ciosem Wasyla w pierwszej akcji, a może Tomek się 5 razy tutaj podnieść, wrócić z zaświatów, przeciągnąć walkę do 20 minut i zabrać.
Już miał takie walki.
Tak, i zabrać duszę, zabrać całe cardio, które jeszcze Wasylowi zostanie i skończyć to na swoją korzyść.
To czekamy jutro na walki. Dziękuję bardzo za rozmowę.